Brachu, gdzie wczoraj zniknąłeś? Zniknąłem? To ty mnie zostawiłeś. Mniejsza, to jak tam robiliście? Cmok, cmok? Dlaczego niby miałbym chcieć ją całować? Nie chcę nawet z nią rozmawiać.
Mm. I jeszcze nazwał mnie żyrafą. O, a może on żartował? Kasia, rozumiem, że to twój brat, ale możesz przestać go bronić?
Może ją czymś uraziłeś? Tylko skomplementowałem jej brwi, a ona się wściekła.
A ty go nie wyzwałaś? Ja? No co ty, nigdy. I powiedział, że moje brwi są okropne i że mam sobie iść. Ta, Ross zupełnie zwariował przez tą samą izolację. Dziewczyny, musimy iść do klasy. Nigdzie nie idę. Nie chcę go widzieć. Stella, mogę tu usiąść? No dobrze.
Zamienisz się miejscem?
No dobrze, musimy porozmawiać o balu. Co kupujemy? I trzeba zrobić playlistę. Jeśli on idzie, to ja nie.
Nie wybierałem się. Czekaj, co? Jeśli nie pójdziesz, będę musiał tańczyć z Kasią. Brachu, nie zostawiaj mnie. Już podjąłem decyzję. Więc ja też nie idę.
No to ja pójdę.
Albo wiecie, jednak pójdę. <gasps> Super, stary, to ja też idę.
To nie pójdę.
To ja też nie pójdę.
A ja pójdę.
Więc ja też pójdę. <gasps> Nie, nadal nie pójdę.
A ja na pewno pójdę.
<gasps> Super, ja też na pewno pójdę.
Czyli ty z Julką idziesz na bal.
Już sam nie wiem, kto gdzie idzie. Mój przyjaciel cierpi, a to wszystko przez ciebie.
Mm. No to chyba odwołujemy bal. Co wy znowu gadacie? Zapłaciłam już za bankiet. No nie wiem, pogódźmy te gołąbki. Potrzebujemy siedziby.
No brachu, nie zostawiaj mnie!
Zresztą nieważne, niech sobie idzie na ten bal. Pewnie jeszcze pójdzie z Czarniecką. Zawsze podejrzewałam, że ma go na oku. I dawała mu eliksiry.
Ela, ona jest po prostu smutna. Nie myśli tak. Dobrze, chodźcie do siedziby. Jaki jest plan? Myślałam, że jakiś masz. Proponuję czarną magię. Stella, masz niezłą fantazję. Wymyśl coś. Ale ja nigdy nie fantazjowałam o Rosie. Proponuję czarną magię. Może zamknijmy ich w łazience. Chcesz ich pogodzić czy zabić? Przecież oni się tam zagryzą. Czarna magia. Nie mam więcej pomysłów. Ja też nie. Proponuję czarną magię. No dobra, poddaję się. Jurek, musisz nam przynieść włos Rosa.
Wszystkie?
Nie, no jeden wystarczy. A wy zmuście Julkę, żeby dotknęła laleczki Rosa. Aha.
Aha.
To moja wielka chwila, a potem złożę podanie do Hogwartu.
A, co jest? Odbiło ci? E, przyjaciele na zawsze! Ciągnij! Ech. Aj! Jesteśmy z tej samej krwi, ty i ja. A, psiu. O nie! Daj spokój, i tak jesteśmy braćmi. Uff, znalazłem to. Poznajesz swój? Nie.
Jurek, potrzebujemy cię.
Już idę!
No i co, masz?
Aha.
Czemu dwa? Który jest Rosa?
Mm, chyba ten.
Chyba.
Na pewno.
Julka, podtrzymaj lalkę. Dlaczego przyprowadziłyście do tego chama? Nawet palcem nie tknę. Chcemy, żebyś się zemściła. No walnij go. A, no to co innego. Czyli co? Mówisz, że jestem żyrafą, tak? A masz! A masz! A masz! I co? Nadal jestem żyrafą? I co? Jeszcze jestem kujonem? A masz! A masz! A masz! Musimy ją zabrać, albo nie będziemy miały co przynieść Eli. A masz! A masz! Julka! I co? Załapałeś? A masz! Stella, pomóż mi!
Nie, ja jeszcze z nim nie skończyłam. Potrzebujemy go żywego. Jesteś po jego stronie? Potrzebujemy tej lalki. A, o. No tak, idźcie sobie do niego. Wszyscy mnie opuszczają. Julka, wszystko będzie dobrze wkrótce. Udało nam się. Julka ją trzymała. Tak się dopadła, że ledwo co zabrałyśmy. Świetnie. Musicie się odwrócić. I gotowe. No i co teraz? Co to był za hałas?
O, Julka, cześć.
A mogę jeszcze tą laleczkę Woodrosa? Jeszcze z nim nie skończyłam.
A po co ci Ross, skoro masz tak atrakcyjnego mężczyznę jak ja?
Jurek, coś ci się pomieszało? Ta.
Dziewczyny, nie przeszkadzajcie nam. Myślę, że powstaje tu nowy, silny związek.
Jurek, przerażasz mnie.
Co tu się dzieje?
Ros, jesteś taki wysoki i taki silny. Jesteś moim ulubionym bratem.
Dziewczyny, dziękuję, ale nie namówicie mnie na pójście na imprezę.
O czym ty w ogóle mówisz? Nikt nie chciałby iść z takim draniem jak ty. A może jednak pójdziesz? On zatańczy najpierw ze mną. Nie, ze mną. O braciszku, nawet wyprasuję ci koszulę, jeśli przyjdziesz.
A ty, Julka, potańczysz ze mną?
Mm. A wy co, zwariowałyście? Jak wy możecie? No przecież sama go odrzuciłaś, więc jest mój. Ja też nie mam nic przeciwko takiemu facetowi. Dziewczyny, nie bójcie się. Jest taki miły, znajdzie dla każdej czas.
Julka, ty mój kwiatuszku, oddaję ci swoje serce.
Uciekaj! To jest całkiem dziwne.
Powiedziałbym, że straszne.
Co jest z nimi?
Jurek zachowywał się bardzo dziwnie. Najpierw ciągnął mnie za włosy, a potem się przestraszył, że je zgubił.
A dziewczyny przyniosły mi twoją laleczkę łudu i kazały mi jej dotknąć.
Czarniecka.
Czarniecka. To co, zgoda?
Zgoda.
Ros, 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 Ros.
Juleczka, Juleczka, Julka, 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 jesteś sensem mojego życia.
Ros, chcesz, żebym oddała ci wszystkie zaoszczędzone pieniądze? Ros, masz takie piękne mięśnie.
Oj, Ela, dziękuję.
Nie rozpraszaj się, to tylko magia. Ros, kupię ci wszystko, co tylko chcesz.
A może to wykorzystamy, póki można?
Ros, to nie jest miłe. One nie wiedzą, co mówią.
Mm, tak, masz rację.
Ros, Ros.
Juleczka, Juleczka.
Znalazłam. Arkabar, Minotar, Lubakras, Alcaraz, Si, drugi, Trus. No w końcu się opamiętaliście. Ela, znowu coś nawaliłaś? Nie wiem dlaczego i co poszło nie tak.
Myślę, że pomyliłem włosy. Przepraszam, brachu!
Ale z lalką poszło wszystko według instrukcji. Julka jej dotknęła. Tak, dotknęłam. Tak samo jak wy. Czarniecka! Oj, nie pomyślałam, ale udało nam się.
Co wam się udało?
Pogodziliście się.
Tak, pogodziliśmy się. Przyjaciele?
Przyjaciele.
No dobra, teraz możemy rozmawiać o imprezie.
Tak, a możecie nas najpierw wpuścić?